Ostatnio się dowiedziałem, że były mojej dziewczyny to arcymistrz brydżowy. Medalista we wszystkich kategoriach, wiecie. Absolutny przekot, no po prostu ze świecą szukać takiego. Wiecie, trudne to jest trochę, bo porównujemy się czasami do tych byłych naszych partnerek i tak zazwyczaj udawało mi się znaleźć coś, żeby tak trochę, wiecie, poczuć się pewnie na tej swojej nowej pozycji, ale tym razem strasznie trudno mi się naśmiewać z niego, jako no, też sam gram w brydża, całkiem przyzwoicie, no nie? <laughs> No i tak zawsze myślałem, że co się najgorszego może zdarzyć, co najgorszego, jakie porównanie najgorsze mnie czeka, no nie, że tam jakaś wielkość brody, nie? No to kurczę, jakoś sobie z tym poradzę, ale tu z tym brydżem, no i wiecie, tak chodzę po domu czasem i tak mówię do siebie na głos, nie, żeby tak kobieta słyszała, nie, że pff, jebani mistrzowie. Jakby się tak nad tym zastanowić, to oni w ogóle nie umieją grać, co nie? Liczą wszystko, mają te tablice statystyczne, wszystkie te schematy zapamiętane, rozkłady prawdopodobieństwa i tak dalej, no wszystko w małym palcu, prawda? Ale w ogóle nie ma w tym myślenia. To jest tylko takie tępe odtwarzanie schematów, takie po prostu pamięciowa taka się z tej gry robi. To jest strasznie lamerskie. Wiecie, kto dobrze gra w brydża? My. Z ziomeczkami w lidze okręgowej. To jest dopiero gra. Wszystko na pałę, wszystko improwizacja. Czasami jak nie wiem, co robić podczas rozgrywki, to po prostu gram swoje karty jedna po drugiej na pałę, bez żadnej kolejności i czasami bam, niespodzianka, 13. karta w jakimś kolorze bierze mi lewe. No wszyscy, wszyscy jesteśmy zaskoczeni, wow, co się w ogóle stało, no nie, niesamowite. Jaka radość z tego, ura, po prostu świętujemy potem pół wieczora, no nie. To jest dopiero gra, to jest odwaga w ogóle. Jednego ziomeczka mamy takiego w drużynie, który ledwo, wiecie, te odzywki z billing boxa umie wyciągać, no nie, no to <laughs> z nim oj nie, nie, nie. Ten chłopak nie zarabia impów, wierzcie mi. Gramy te wszystkie trudne rozdania na dwóch atutach, wistujemy spod asów, tu jest adrenalina, o to w tym chodzi, no nie, o tą ekscytację. A ci arcymistrzowie, kurwa, widzieliście ich czasami, nie? Ani im brewka nie dygnie, jak po prostu dyskutują, analizują te swoje rozdania. No, tu ten potrójny przymus wpustkowy akurat stał, więc ten szlemik taki na takiej 27% szansie. I bierze karty z pudełka do następnego rozdania, jakby nigdy nic. Psychopaci, mówię wam.